A ja mówię, ale ja mam skilla, chłopie!
No.
Ty kurwa jebana.
Pokorzyłeś mnie, nie?
Tak!
Nie, dobra chłopie, nie kłam, nie kłam!
Tak! A tak się składa, że to dopiero początek, ponieważ uznałem, że muszę strollować Bandurę i Dzinolda. Ale w jaki sposób? W teorii gramy klasyczne jeden na jeden only headshot. A w praktyce, kiedy plugin jest włączony, to chłopaki zabijają mnie każdym strzałem trafionym. Nawet w stopę. Oczywiście to nie wszystko, bo gramy o kosę z Bandurą wartą półtora tysiąca złotych, z Dzinoldem o dwie kosy, jego i moją łącznie trzy tysiące złotych i zobaczymy ich reakcję. Dropnijcie lajka, napiszcie, z kim chcecie kolejny odcinek i subujcie, bo mało brakuje do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, a teraz zaczynamy. Powodzonka, powodzonka.
Powodzonka.
Patryczek, Patry...
Ej, dobra! No nie!
Ale tutaj wiesz, proszę się wykazać jakimikolwiek umie- umiejętnościami, bo Dzinold będzie zawiedziony, tak?
Chłopie!
O! O! O!
Chłopie! Weź.
<laughs> Przepraszam. Możesz.
Nie no, chłopie, ja cały dzień malowałem, nie?
O, cały dzień malowałem.
Nie rozgrzałem się.
Wymówki. Excuses, brachu. Gdzie jesteś? O!
Ej, dobra.
Co się dzieje?
Chłopie, ja z Minecrafta wyszedłem dopiero.
Chłopcze. O!
Dobra! Ile jest? dwa jeden. Dobra, dobra, dobra.
Zobaczmy. Patryczek. Co? Co?
Twój stary S.
Co ty dajesz?
A, przestań.
Jak ty nie przez ścianę? Co? No nie, dobra, to było dziwne. Ja cię muszę tutaj trochę na ziemię sprowadzić. O.
Kolego, ale dawaj tą kostkę, dobrze? Dawaj tą kostkę.
Co ty masz za rangę? Ty nie jesteś jakiś dobry, nie? Czy...
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Okej, okej, okej. No.
A, coś tam się grało kiedyś w C S, wiesz? No się nagrywa, to sprawdzam, czy się nagrywa, nagrywa się, całe szczęście.
Sorry, ale... Nie, uwierz, u mnie chyba się nie nagrywa, u mnie chyba się nie nagrywa. Co to za mapa z dupy? Ty, przecież tutaj to jest... O!
Dobra, nie wiedziałem, gdzie skąd wyjdziesz.
Dzięki, dzięki za honoróweczkę, przyda się. Jestem. O! O!
Byłeś, jesteś, będziesz, co chcesz, to zdobędziesz, kolego.
Dziesiąty level Faceit, Global, Bandura, rozumiem.
Dobra.
Ej, ogólnie stary, nie? Na tej mapie, ty jesteś teraz na takiej pustynnej, bo czasami można zrespić na dwóch innych, nie?
Nie.
Na jakiej jesteś? Nie jesteś na pustynnej?
Na zimowej.
Na zimowej? Co ty gadasz? Jak to jest możliwe, że jesteś na zimowej mapie? Ty.
Ej, ty śmieciu! Jak?
<laughs> Tu jest takie przejście za tym drewnem.
Jak?
<laughs>
Ja ale chłop mnie, chłop mnie oszukał, nie?
Chłop mnie oszukał. O!
Dobra, remis, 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 remis.
Remis, remis, remis. Teraz full. Chcę zobaczyć, jak on będzie strzelał.
Co?
Gdzie mnie zrespiło? O. Patryczek. O.
Co? Ale chłopie, ja kołachem jestem mocny, co ty myślałeś?
Nic. Nic. A właśnie widzę, że tutaj wiesz. Pestkowanie wyćwiczone. Banan Inferno.
Dobra, nie znam mapy!
To jest Inferno. Stary, ty wychodzisz i dajesz głowę pierwszą pestką.
Aha, faktycznie. No co ci mam powiedzieć, no.
Talent, talent. Patryś.
No, zajebista gra. Mega, mega. Jakie to jest gówno. Dobra, nie mam pytań, ja nie mogę z tamtego przegrać, bo mi jest aż przykro, jak ja dostaję takie baty. Stary, ja mam glo... O, globala, oddajesz strzał, w ogóle żyjesz tam?
Dobra, spokojnie. Żyję, żyję, kolego, spokojnie, ale widzisz wynik, widzisz wynik? osiem sześć.
Widzę wynik, no bo to na razie co jeszcze ci fory daję, to widzę wynik. O kurde. O kurde.
Let's go! dziewięć sześć. Jaką masz rangę?
Over, over. Globala, może delikatnie noszonego.
No, delikatnie, bym powiedział.
Delikatnie byś powiedział, dobrze. Mm, o, ja już cię widzę. Chodź tu, Patryś. Pikujemy. Oj. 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 No.
Ile mówiłeś? Jest za pierwszą mapę?
<clears throat> Tysiaczek chyba? Coś, coś koło tego? Wyłączam mu cheat. Co ty skaczesz?
A już celowałem!
No właśnie widzę, ja w ogóle nie wiedziałem, że tutaj da się tak wejść, a ty sobie podskoczyłeś, szedłeś na skrzyneczkę. Elegancko. Dobra, teraz mam lepszą stronę. Proszę bardzo, osiem dziesięć.
No nie, no nie! No to tak jest, nie? Jedna runda je.
Jedna runda. Dobrze. Zapraszam dalej tutaj do, do niszczenia. O! Oj, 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 dziewięć, dziewięć, dziesięć. O, U S P, U S P, U S P!
A co i koniec? Jak przegram?
No nie, do piętnastu, do piętnastu.
Do piętnastu czy jedenastu?
Do piętnastu.
A dobra, myślę, że do jedenastu.
O, mega, mega. Celujemy w główkę, chłopcze, bo coś ci nie idzie, widzę. No ja pier... Ty mnie obijasz w ciało dwadzieścia cztery na siedem. Dobra, ja robię taki trik, od pleców ci się przeteleportuję. Albo nie? O.
No dobra, ej, to, dobra, ty, ale ty znasz mapy.
Nie, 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 ty znasz mapy. Odpalam, odpalam mu. No, comeback ładny zarąbałem. O! dwanaście dziesięć! Bandura do spania! Patryś, Patryś, ja już się czuję pewny. Ja już jestem pewny siebie. Chodź tu, o! Zajebiście. Ale widzę, że fokus.
No fokus teraz, teraz muszę się, muszę się spocić trochę.
Mhm. O! Piknij, no.
Dobra.
Ale kurde, jak na to, co Dzinold mówił, że słabo grasz, to nieźle grasz. Ja pierdzie... Le.
Ja słabo gram w grze, jakby wiesz, na meczach, nie?
No. A tutaj na jeden v jeden jak to wygląda?
Ale... Ale coś tam majma jest.
No widzę, widzę, że te głowy ci siedzą, nie? Ja uciekam, stary, ja nie chcę z tobą walczyć. Ja to robię trik z drugiej strony. Pyk, hedzik.
Okej, let's go. Ej, dobra, ty mi się dajesz pod content.
Ja ci się daję?
Tak mi się wydaje.
Źle ci się wydaje. Ja tu cię ładuję, stary, na dziurę. Proszę bardzo.
Ty specjalnie dałeś, ty dałeś mi się, żeby trochę zrobić, wiesz.
trzynaście czternaście. <laughs> Tobie nadziei, tak?
Tak, tak mi się wydaje.
Jak ci teraz coś, Patryk, powiem, to myślę, że twoja kariera w internecie się skończy.
Co? Czemu?
Jak ty mówisz, że ty mi głowy dajesz, że trochę aima jest, to... <laughs>
Co?
O Boże, stary. Powiem tak, żadnej rundy uczciwie nie wygrałeś jeszcze.
Co? Co?
No, tak? Tak można powiedzieć.
Jeszcze raz.
Żadnej rundy uczciwie nie wygrałeś jeszcze.
Jak nie?
Chodź, coś ci pokażę. Chodź, chodź ze mną, nie strzelaj do mnie, idę na środek. Traf mnie w stopę, proszę. Stary, przysięgam, jak ci to wyłączałem, nie wiedziałeś, co się dzieje, nie? A tak to leciałeś na M-locku.
A ja mówię, ale ja mam skilla, chłopie! Ja mówię tak, ale k***a to siada. Ale to siada. Niektóre banie, ja byłem w szoku. Ja mówię, jak to się stało?
<laughs> Przepraszam cię, Patryk. <laughs> Nie chciałem ci tego zrobić, ale nie wygrałeś żadnej rundy z, z wyłączonym cheatem.
Pokorzyłeś mnie, nie?
<laughs> Po bandurze przyszedł czas na Dzinolda.
Nierozgrzany, wróciłem właśnie z nagrywek.
Boże, wymówki!
Nie, to nie jest żadna wymówka, po prostu pokażę ci, jak cię, jak cię po prostu znominuję w tym momencie.
Zdominujesz, chłopcze, ty tu nie wyjdziesz z trzech.
Tak. Dobra, wy nie wyszliście z grupy na lidze streamerów, a ty mi coś gadasz, chłopie.
No i kurwa, ucichłem, bo nie wiem, co <laughs> odpowiedzieć. Zaczynamy zabawę. Proszę bardzo, Dzinold na glebie!
O, to ej, dobra. Ja robię, ja robię źle, bo ja jestem przyzwyczajony, puszczam spraya, zamiast celować ci w heada.
Puszczam spraya, puszczam spraya. Dawaj, puszczaj spraya dalej, chłopczyku. O, o, o. Czyli co, mówisz, że w ciało trafiasz, tak? Ale w głowę już nie.
Właśnie ciężej jest głową. Oj, oj, oj!
O! A tu jednak, jednak, jednak siedzi kilka.
Leżysz! Do budy! Do budy!
<laughs> Dobra, o, klasyczek, klasyczek, to mi się podoba. Nie wiem, gdzie jesteś, ale klasyczek. O, Dzinoldzik. No ja pier...
Ojeju, jaki dzidziuś, kurwa!
<clears throat> No dobrze.
Kłacie, bo zaraz dziewiętnasta jest.
No ja pier...
Ojejuś! Jeju!
No ja kosa zagrał, stary.
Ale zaraz koska wlatuje do ekwipunku.
Co ty gadasz? Gini. Chodź tu. Ja pierdzielę i teraz się będziesz tam chował, tak? No i gdzie ty jesteś? Dziadziuś. Nie, dziadziuś stary. Się tam lęka, widzę.
Interesuj się. Ale spala dostał trzy głowy pod rząd i już puszcza kamp...
No ja pier...
Już puszcza Kampinoska.
Jedyne co widzę, to moje pestki, które są...
Za twoją...
Ojej, niuń! Dzidziusiu. Chłopie, sudokrem, sudokrem sobie kup, bo będziesz miał odparzenia na dupie od takiego dolu.
Jak ty mocny jesteś. Gini. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dawaj, dawaj. No pierdzie!
Do szopy, hej pasterze, do szopy, boż tam cud.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Syn Jacob w żłobie leży, nie zbudźcie go ze snu.
Parariraram. Nie, dobra. Wstyd, wstyd. Wstyd mi jest. No wstyd mi jest.
Gówno ajmowe z Fortnite, Gini to jebany król.
O, chłopcze! <laughs> O.
O, A W P na głowy.
Ta, A W P na głowy. A może digielek? Chcesz digielka?
Może być digielek.
To dawaj.
Jezus Chrystus.
Co lepsze, wydaje mi się, że on serio często trafia głowę, nie? Tak, no cap, no cap.
Bo ja uspika mam tak w miarę pod kontrolą.
Jaki uspik? Co ty?
Oj. A, ty miałeś M K, ja miałem z uspa. No to chłop na uspa, nie?
On nie wie. Przecież on mnie zrobił z uspa w głowie i on nie ogarnął.
Ty, może nagramy drugi odcinek, bo to, to chłopie, to co ty robisz. Od razu nie mówię, nie idę w double or nothing. Bo ja chłopie zaraz nie...
Da double or nothing, nothing, double or nothing.
O.
No! Ej, stary, ale ty nie byłeś kiedyś taki mocny.
Nie, ja, ja, ja na przykład ogólnie jeżeli chodzi o strzelanie, to ja się nie czuję mocny w strzelaniu.
No, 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 no.
Ja się czuję mocny na przykład w myśleniu. <laughs>
Czym?
W, w myśleniu, ale, ale jeżeli ja nie jestem dobry w strzelaniu, to nie wiem, co masz powiedzieć ty przy wyniku jeden dziesięć i będziesz miał jakieś trzy minuty watch time'u tak naprawdę.
Nie, nie, tu kambeczek, kambeczek wleci, spokojnie, stary, spokojnie. No!
Jezus.
jeden jedenaście!
Od razu ci mówię, że nie daję ci double or nothing, możesz grać o kolejną kosę, ale tamta trafia już do mojego ekwipunku.
Mhm, mhm, rozumiem. Digielek czy A W P?
A wupa.
Trochę pizdeczka jesteś.
Bo już na digielka dostajesz, wiesz? I mi cię troszeczkę szkoda jest.
A, w ten sposób na to patrzymy, rozumiem.
Kłania. O ty szkurewko.
Oj, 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 co tam? O, proszę, szmaty leżą na podłodze.
Chłopie, to jest twój drugi punkt. Szmaty leżały już jedenaście razy, człowiek, jesteś taką szmatą, że nawet już nie ma ci co wykręcać, bo i tak się brud chyba z niej nie spadnie.
Okej, okej, rozumiem, Dzinoldzik. Oj, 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 oj.
Oj. Ej, dobra, o***łeś się! Dobra, cicho bądź.
trzy jedenaście, trzy jedenaście, ładujemy tutaj na dziurę Dzinolda. Ja nie wiem, ja...
Do góry iść?
Właśnie... <laughs> Ja pier...
Ale cię oszukał, tu do góry iść, a ja se tutaj chłopie na łoczku, pyk, prawą stronką, dwanaście trzy, cztery widzowie rundki i wlatuje Ursusik Crimson Webik.
Pyk prawą stronką. No ja pier...
Jezus. Shoulder peek.
I'm star, I'm star po prostu. Tu.
No ja mam emotkę Aimstar na Twitchu, więc to nie jest z niczego.
Mhm, dawaj, wychyl główkę, wychyl. Dawaj, kurczę, ojciec. Co ty robisz?
Ty dobra, ty obsrany siedzisz, wiedziałem.
Ajajaj.
Kambeczek, bo to mapa tete jest, mapa tete. A jestem tete, tete. O? O? O?
Oj.
O? O? trzynaście pięć, kambeczek.
No spokojnie.
Gini, Gini.
Gówno jadzie.
O, gówno ja cię, tutaj widzę, że odważne stwierdzenia. Powinieneś nie żyć czterysta razy ogólnie, nie? O, proszę, proszę bardzo.
To...
Boże, ja go w czoło trafiam czterysta razy, nie?
Szopy!
A on mi tam śpiewa. Ja nie wiem, gdzie ty pikujesz. A, nigdzie. Fenomenalnie. Fenomenalnie. Ty wiesz, że lewym się strzela, czy nie ogarniasz?
Nie oddałem, nie oddałem strzału. No właśnie nie oddałem strzału.
No, <laughs> właśnie widziałem. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę.
The last one, the last one, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh yeah, yeah.
A mogę ci coś pokazać? Nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie teraz. Nie strzelaj.
No, co?
Chodź, chodź, chodź za mną na środek, Dzinold, chodź. Strzel ci w stopę. Strzel mi w lewą stopę.
I giniesz?
Strzel.
Nie, bo zginiesz.
W moją lewą. Przecież gramy only headshot. Ale każdy twój strzał, nieważne czy mnie byś przeskanował, czy trafił z uspa, zabijał mnie na hita i cię strollowałem. Dziękuję serdecznie, miło myśleć, że jesteś mądry, że jesteś mocny. Jak się z tym czujesz?
Chłopie, ale, ale i tak wygrałem kosę.
Miałeś wgranego aimbota, nie?
Nie!
Tak! Tak!
Nie, dobra, chłopie, nie kłam, nie kłam!
Tak! Przysięgam ci na wszystko, przecież trafiłeś mnie w stopę.
Ale...
No.
Ty kurwa jebana. Chuj mi obchodzi, chłopie. Przepraszam za niekulturalne zwroty, ale nie obchodzi mnie to, wygrałem kosę, chłopie. Ale zobacz sobie na powtórce, że ja serio ci celo... Przysięgam, przysięgam, zobacz na nagraniu, że ja naprawdę grałem na heady i grałem na shoulder piki i dostawałeś heada.
Heada dostawałem, Jacob. Dobra, gościu, umówmy się, że jeżeli dobijecie tutaj dwadzieścia tysięcy polubień, to zrobię rewanż z Bandurą na cheatach, z Dzinoldem bez żadnych cheatów, bez niczego, czysty, uczciwy mecz. O trzy tysiące złotych. Wpadajcie na poprzednie filmy, trzymajcie się, miłego dnia. Nara.